Witajcie kochani serdecznie. Jeden z widzów podpowiedział mi, żebym zrobiła cykl o swoich kartach tarota. Zajmie nam to około stu odcinków, <laughs> ale mniej więcej tyle kart tarota posiadam, ale zacznę od tych, które najbardziej lubię, ewentualnie najbardziej polecam, tak żebyście zobaczyli, jak oni wyglądają. I zaczynam od mojego aniołka tarotowego, czyli od tarota snów. Od tarota snów Ciro Marchettiego. Ja je uwielbiam. One są e, dosyć duże. Natomiast ja mam kilka talii i zaraz Wam powiem dlaczego. Jak karty te pojawiły się na polskim rynku, były jeszcze nie w takich um, potężnych pudełkach, to zakupiłam talię, która jest talią kolekcjonerską. Słuchajcie, może lepiej usiądę, żebyście lepiej widzieli. Ja tą swoją talię trzymam w takiej drewnianej skrzyneczce. Ona była zaopatrzona w taką dodatkową kartę z podpisem Ciro Marchettiego. I to jest pierwsza talia, która kosztowała dosyć dużo jak na karty, dlatego że kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych, ale wtedy na rynkach nie było innych talii. Pojawiły się później, one kosztują około sto dwadzieścia złotych w tym momencie właśnie te takie z polskiego wydania Tarot Snów. Tutaj zauważcie, że mamy jeszcze angielskie napisy w tej talii. Różnią się te karty wykonaniem, bo na przykład różnią się grubością papieru. Te są z takiego grubszego papieru i nawet jak ja wyciągnę Wam talię nową, która czeka na, na to, żeby się moja stara pozużywała, to jest różnica, tym bardziej, że one nie miały pozłacanych brzegów na początku, jest różnica w grubości, jak możecie zauważyć. Ja źle trzymam, bo tutaj palec. Jest różnica w grubości. Tymi kartami kolekcjonerskimi, ja to tak nazywam, nie wróżę, dlatego że potem jak przyszły te, to mogłam sobie pozwolić na ładne obrazki, a nie niszczyć talii, które już tak naprawdę nie ma na rynku. I słuchajcie, one się troszeczkę różnią i to jest fajne u Marchettiego. Ja Wam zaraz um, znajdę kartę kochanków w obu taliach.
<clears throat> Na pewno tutaj są kolory bardziej intensywne. Możecie sobie trochę podpatrzeć, jakie są obrazki na tych kartach. Na pewno są kolory bardziej intensywne. No ten papier jest grubszy, co nie zmienia faktu, że rysunki są po prostu genialne i to jest rodzaj talii, <laughs> który, który po prostu uwielbiam. No kochankowie, gdzież jesteście? Na tej talii, na tej karcie najłatwiej to będzie wszystko zauważyć. Dobra, mamy kartę kochanków, odkładamy, potem Wam pokażę. Po tym tarocie kolekcjonerskim, którego mi troszkę szkoda było używać, kupiłam właśnie no, w okolicach stu dwudziestu złotych Tarot of Dreams. Tutaj lepiej widać. Tarot of Dreams, tarot snów już wydanie polskie. Jak widzicie, mamy polskie litery. Natomiast tą talię mam około pięciu lat. Ślady zużywania są. Nie ma już złotych tutaj brzegów, bo ona przychodzi ze złotymi brzegami. Jest wygięta, dlatego że to jest duża talia i najlepiej mi się ją tasuje w ten sposób. Prawda? Czyli tutaj no, wyginamy, ale słuchajcie, jak na pięć lat to jest w zasadzie zużycie żadne, dlatego że to jest talia naprawdę używana. Mam talie, które leżą i mam wrażenie próchnieją, natomiast tutaj, tutaj no, to zużycie nie jest jakieś wielkie. Oczywiście ślady są. Kupiłam dlatego też drugą, żeby w razie mi się ta zniszczy. Zresztą wiecie, jedną mam w domu, drugą mam przy sobie. Na tej zasadzie to działa. Tamtej używam mniej, którą mam przy sobie, bo i owszem, w domu to wiadomo, cały czas się coś z tymi kartami robi i z tymi kartami pracuję. I szukam właśnie tej karty kochanków. Znając prawo Murphy'ego, będzie gdzie? Na samym końcu. Dobra. Tutaj to jeszcze tego tak nie widać, tak? Czyli tutaj, ale słuchajcie, i mam taki smaczek jeszcze a propos tarota snów. Mam talię mniejszą. Zobaczcie. <clears throat> Porównanie karty też znajdę. Obrazki są takie same, karty są znacznie cieńsze, ale też są używane i tak naprawdę nie zniszczone. Tą talię zamówiłam z zagranicy poprzez moją koleżankę, która e, mieszka w Stanach i miała dostęp do tej talii, bo w Polsce jej nie było. Mm. Ale zobaczcie, o czym mówię a propos karty kochanków. Na pierwszy rzut oka, posuńcie się wszystko resztę, na pierwszy rzut oka wszystko wygląda tak samo, ale przyjrzyjcie się, jak jest ułożona ta strona, ta zasłona. Tutaj jest więcej odkryte, tutaj jest y, więcej zakryte. I właśnie to są smaczki y, Ciro Marchettiego, że on potrafi taką drobnostkę y, włożyć w te karty, że na pierwszy rzut oka nic nie widać w zmianach, ale jak medytujemy z tymi kartami i pracujemy z tymi kartami, to dużo się tutaj dzieje. I na przykład zawsze umieszcza swoje inicjały na karcie. Tutaj mamy C M na świeczce. Także takie trzy rodzaje talii. Teraz jest dostępna ta talia, bym powiedziała, nie um, kolekcjonerska właśnie, nie talia y, mała, dlatego że tej małej w Polsce nie ma, ale zobaczcie, no różnica karty jest, różnica karty jest spora. Te mają normalny wymiar, te mają siedem na czternaście, ale papier jest naprawdę gruby i potężny. Tylko mamy dostępną tą talię. I teraz Wam pokażę, jak ona wygląda prawie nowa. Pochowam te wszystkie, które Wam pokazywałam. Jak ona wygląda prawie nowa. To jest ta, co czeka na swoją rolę, że tak powiem. Mamy pozłacane brzegi. One się z czasem wycierają, ale tak naprawdę jak do nas przychodzi i pachnie nowością, to wygląda to rewelacyjnie. Mamy dosyć gruby karton. Tak jak Wam pokazywałam, po pięciu latach użytkowania to nie jest jakieś zniszczenie absolutne. Ja wyginam te karty akurat, bo są duże. Uważam, że rysunki są przecudowne. Ja w ogóle grafika komputerowa, grafikę komputerową oglądam, natomiast będą talie, które będą robione graficznie komputerowo, ale będę Wam mówiła, że ich nie lubię. Dlaczego? Dlatego, że są przerabiane zdjęcia. Tego nie lubię. Lubię od początku do końca grafikę komputerową. I tutaj naprawdę te rysunki odzwierciedlają taki white'owski przekaz. Także jeżeli ktoś się przyzwyczaił i uczy się tarota, to tą talię również polecam, dlatego że znajdziemy takie symbole, które nam bardzo pomogą. Na przykład ósemka buław, u White'a strzały w locie, tutaj strzały w locie, tak? Czyli nie będziemy mieć problemu z e, interpretacją. Bardzo ładnie wyglądają osoby, bardzo są ciekawe tła na tych kartach. Monety są zielone, miecze są błękitne, także już z pierwszego rzutu możecie wiedzieć, z jaką kartą macie do czynienia. Wielkie arkana zrobione bardzo pięknie. Ja nie bardzo rozumiem ludzi, którzy na przykład czytają z danej talii, bo no, tarot ma swoje znaczenie, którą talię ja nie wezmę w rękę, to czytam tak samo daną kartę. Oczywiście z lekkim nałożeniem swojej interpretacji na archetyp, który jak gdyby w tej karcie istnieje. Ale jeżeli macie tendencję do czytania z talii, to tutaj macie bardzo dużo szczegółów. Buławy są czerwone, także naprawdę warto zaopatrzyć się w tą talię.
Ja pod link, wróć, pod, na dole filmu zostawię Wam link z sklepem, w którym również możecie tę talię kupić. Także zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli jesteście drobną dziewczynką, ja jestem kawał baby, jestem wysoka, może ręce nie mam jak pianista, chociaż lata na pianinie <laughs> grałam, ale przynajmniej mam rozciągnięte palce, tak? To, to, to jest bardzo wygodne do tasowania. <coughs> Ale jeżeli marzycie o talii, która zrobi wrażenie na osobie, która, dodatkowa karta w tej talii, drzewo życia, która przychodzi do Was na karty, to ja tą kartę swobodnie polecam. Ona nie jest strasząca, nie jest przerażająca, ma bardzo ładną symbolikę. Naprawdę warto się w nią zaopatrzyć. Szkoda, że na naszym rynku nie ma tej mniejszej wersji. Ja Wam jeszcze pokażę, bo w tej mniejszej wersji są cztery dodatkowe karty. No właśnie te smaczki Ciro Marchettiego. Każde wydanie jest inne. Szkoda, że nie ma tej mniejszej talii, bo by była taka dla wszystkich wygodna dla torebki. No ale powiem Wam tak, jeżeli chodzi o wizerunki kart, ja wiem, że to jest może talia, którą wszyscy znają, połowa ma. Ale dla mnie, do momentu jak nie kupiłam tej talii, to poszukiwałam swojej talii idealnej i stąd u mnie taka kolekcja kart, bo nie mogłam znaleźć czegoś, co uwielbiam. A tutaj, słuchajcie, po prostu trafiłam na coś, co jakby zaspokoiło moje wszelkie potrzeby. Ja Wam pokażę jeszcze te cztery dodatkowe karty u Marchettiego w tej małej talii. Ja je używam, słuchajcie, dlatego, że one się nazywają, ale za moment jeszcze jedną, jeszcze jedną znajdę. Jak nie znajdę, to trudno. Mm. Ojej, gdzie ty jesteś, karto? Może i gdzieś przeoczona. O, jest, dobra. Słuchajcie. To są karty, które nazywają się pałace żywiołów konkretnych, czyli mamy pałac buław, mamy pałac monet, mamy pałac pucharów, kubków i mamy pałac mieczy. I ja te karty, bo tak jak asy są początkiem i potencjałem, to te karty są początkiem i końcem, są wszystkim. W nich zawierają się wszystkie blotki żywiołów i tak też je interpretuję. Masz moc, żeby myśleć, działać, zarabiać, kochać. Tak je interpretuję, dlatego ich nie wyrzuciłam z talii. No, czyli pierwsze koty za płoty za nami, pierwsza talia opowiedziana. Czekajcie na kolejne. Do usłyszenia.